Witam. To jest Kobiece Studio Treningu. Ja jestem Dorota Smoląg. Zapraszam Cię na zestaw ćwiczeń wzmacniających całe ciało. Fajnie będzie pracował brzuch, plecy, pośladki. Robimy rusztowanie dla kręgosłupa. Zaczniemy od marszu. Przenieś ciężar ciała z nogi na nogę. Trzymaj się prosto. Broda leciutko uniesiona, czyli nie ściągamy brody do klatki piersiowej. Barki lekko do tyłu, klatka piersiowa do przodu. Jeszcze chwilę. Rozgrzejemy ciało. Noga do boku, prawa i lewa naprzemiennie i ręce do wysokości barków. Spokojnie, luźno, nie spinaj się. Będzie dobrze. Ćwiczenia będą proste, wszystkie w pozycji wysokiej, czyli nie schodzimy dzisiaj na podłogę, na matę. Do boku. 3, 2 i 1. Barki do góry i do tyłu. Obszernym ruchem góra, tył. Do góry i mocno do tyłu. Ćwiczysz w swoim tempie. Masz ćwiczyć się w komforcie, czyli jeżeli czujesz jakiś dyskomfort albo ból, po prostu przerwij dane ćwiczenie. Wolniej, szybciej, nieważne. Ważne, żeby ćwiczyć. Barki do góry i do tyłu. Tylko prawy bark do góry i do tyłu. 3, 2 i 1. Zobacz, góra i mocno do tyłu. Góra i tył. 3, 2 i 1. Świetnie. Otwieramy klatkę piersiową szeroko, czyli ustawiamy ręce poniżej piersi i otwórz. Ręce ugięte lekko w łokciach. Masz poczuć, że się rozciąga klatka piersiowa. Na razie spokojnie, na luzie. Możesz też sobie przemieszczać się, czyli przenosić ciężar ciała z nogi na nogę, albo zatrzymać to i robić w miejscu, jeżeli jest jakiś problem z koordynacją. 3, 2 i 1. Bioderka do boku. Przenieś ciężar ciała. Pyknij biodro raz w prawą stronę, raz w lewą stronę. Słuchaj, co tam twoje ciało mówi do ciebie. Jak coś boli, dyskomfort, nie robisz tego ćwiczenia. Na początku może być trudno. Damy radę. Spokojnie, bok i bok. 3, 2 i 1. No to teraz spróbuj zrobić taki ruch, kopnięcie nogi do boku. Bok i bok. Ręce albo na biodra, albo swobodnie wzdłuż ciała. Nieważne. Kopnięcie. Do boku. Po skosie. Zasiali górale. Bok i bok. Super. 3, 2, 1. Jak zauważyłaś, idziemy od góry do dołu. Schodzimy teraz troszkę niżej, a rozgrzejemy sobie kolanka takim ruchem do boku. Bok, w jedną stronę, w drugą stronę, wolniej, szybciej. 3, 2 i 1. I jeszcze palce stopy, czyli staw skokowy. Palcami narysuj kółko w jedną stronę i w drugą. I druga strona. Koło, bok, bok, ok. No i nadgarstki. My tu się będziemy dzisiaj dużo rozciągać, więc ta rozgrzewka troszkę krótsza. 4, 3, 2 i 1. Opuść ręce. Działamy. Brodę ustawiamy, tak wiesz, wzrok skierowany na wprost, patrzysz przed siebie. Teraz ściągnij brodę do klatki piersiowej i zatrzymaj to przez chwilę. Zwróć uwagę na plecy, nie? Tu nie jesteśmy w tej pozycji, tylko staram się lekko odchylić barki do tyłu, do dołu i zatrzymać. 3, 2 i 1. Podnieś głowę. Teraz popatrz w jedną stronę. Opuść barki, nie spinaj, luźno poszły w dół. W drugą stronę. Luźno barki, a klatka piersiowa cały czas do przodu. Będę przypominać, bo na początku sprawia to problem. 3, 2, 1. Jeszcze raz w bok i bok. Bok i bok. Pamiętaj, że taki zakres ruchu, który lekko napina mięśnie, ale nie sprawia bólu. 3, 2 i 1. Ściągnij brodę do klatki piersiowej i teraz tak jakbyś chciała popatrzeć lekko do sufitu, czyli broda idzie do klatki, bokiem na sufit patrzymy. 3, 2, 1. Wyprostuj. Druga strona. Ściągamy brodę do klatki piersiowej, do boku i góry. I już mi poszedł bark, a bark ma być do dołu. 3, 2 i 1.
Barki. Bark do góry i do tyłu obszernym ruchem, tak jak na rozgrzewce. Góra i tył. Góra. Obszernie. Mocno do tyłu. Super. Druga ręka, drugie ramię. Góra i tył. Mocno. Ten zakres ruchu nie jest duży, zwłaszcza jeżeli dawno nie ćwiczyłaś, nie ruszałaś się, nie przejmuj się. Do wszystkiego dojdziemy. Do tyłu, szeroko. Łączymy obydwa ramiona do góry i do tyłu. Góra i tył. Patrz przed siebie. Do góry i do tyłu. Rozciągamy mięśnie klatki piersiowej. Tam tył pleców też fajnie pracuje. 3, 2 i 1. No i jak już jesteśmy tu przy tej części, która zazwyczaj jest mocno pogarbiona, to popracujemy nad nią szczególnie. Zrób ramionami taki ruch do góry i do dołu, czyli takie lekkie zdziwienie. Góra i dół. Góra i dół. Fajnie już czujesz, jak mięśnie pracują, nie? Góra i dół. Góra i dół. Takie SOS dla osób siedzących długo w pozycji takiej przygarbionej. 3, 2, 1. Teraz zrobimy taki ruch barkami do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Jeszcze raz. Przód i tył. Przód i tył. Spokojnie, ale pełny zakres. Do przodu, zgarbię się. Do tyłu, otwieram klatkę piersiową. Do przodu, garbię się. Do tyłu, otwieram klatkę piersiową. Ostatni raz. Przód i tył. To rozluźniamy. Dłonie przed sobą złączone. Będziemy otwierać klatkę piersiową. Na co zwracam uwagę? Na to, żeby nie spinać barków. Już możesz ćwiczyć spokojnie, a ja będę tłumaczyć. Nie spinamy barków, czyli ramionka idą w dół, leciutko do tyłu, klatka piersiowa do przodu. Broda, która ma tendencję do tego, żeby pochylać się, jest tak lekko uniesiona. Patrzymy na wprost, tak? Delikatnie ściągnięta miednica, czyli nie wypychamy pupy do tyłu, tylko lekko spinamy pośladek. Trzymaj.
Dłonie szeroko, szeroko. Hop. Zauważ, że łokcie nie mam na wysokości tułowia, po to właśnie, żeby nie spinać barków, a skupić się na otwieraniu klatki piersiowej. Szeroko. Dajmy troszkę to w ruchu, żeby reszta ciała się nie zastała. Szeroko. 4, 3, 2 i 1. Połóż dłonie z tyłu. Popatrz, jaka jest różnica między ściągniętą miednicą, a nie. Czyli lekko spinam pośladek, delikatnie ściągam miednicę. Kładę ręce z tyłu na plecach i robię ruch odmach łokci do tyłu i do przodu. Może być troszkę niżej, może będzie łatwiej. Trzymaj plecki prosto. Ręce do tyłu. Jak jest trudność z utrzymaniem tu, no to może być niżej, tak? Albo szerzej. Do tyłu. Rozciągaj klatkę piersiową. 3, 2 i 1. Rozluźnij. Daj ręce do boku. Znowu pilnuj, żeby barki były leciutko opuszczone. Zrobimy taki ruch kciuk do góry, kciuk do dołu. Góra i dół. Góra i dół. Może być szybciej, dynamiczniej. Dobrze, fajnie. Trzymaj. Bolą troszkę barki, zaraz opuścimy. 3, 2, 1. Luźno. Ruch do góry, do wysokości barków troszkę wyżej i dół. Dynamicznie. Góra i dół. Góra i dół. Dobrze. Nie pochylaj się, nie staraj się sięgnąć nisko, tylko krzyżuj ręce przed sobą. Proste ćwiczenie. 3, 2 i 1. Dobra, ok. Ręce na bioderka, delikatnie ściągnięta miednica. Barki poszły w dół. Przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę, nie odrywając stóp od podłogi, czyli pięta jest przyklejona. Zapracuj biodrami. Góra, dół. Dynamicznie albo spokojnie. Tak jak Tobie jest wygodniej. Wypchnij mocno biodro do góry. Raz prawe, raz lewe przez ugięcie nogi w kolanie, nie? Bok i bok. Do boku.
Luźno. Puść biodra. Do boku. 3, 2 i 1. Super. Do tego ruchu do boku dokładamy ruch ramion do góry. Do wysokości barków i opuść w dół. Przenieś ciężar ciała z nogi na nogę. Możesz to robić wolniej albo szybciej. Ręce góra i ręce dół. Góra, dół. Spokojnie, takim luźnym ruchem uginaj biodra. <laughs> Uginaj nogi. Wypychaj biodra. 3, 2 i 1. Niech biodra jeszcze pracują. Trzymaj to. Daj ręce do boku i ręce do dołu. Góra i dół. Przenoś ciężar ciała. Góra, dół, góra, dół. Możemy zrobić to szybciej. Bok, bok. Ręce leciutko ugięte w łokciach. Skup się na biodrach. 4, 3, 2 i 1. Rozluźniamy wszystko, co się da. Teraz ręce ugięte, lekko w łokciach, plecy prosto, ściągnięta delikatnie miednica. Robimy odmach dłoni do tyłu i patrzę za kciukiem. Druga ręka zostaje z przodu. Leciutko ugięte nogi w kolanach. Jedziemy. Tyle, taki zakres, żebym widziała kciuk. I powrót. Kciuk i wraca. 4. Spokojnie. 3. Patrz za kciukiem. 2. I ostatni raz. Druga strona. Patrzę za kciukiem. Trzymam postawę. Do tyłu i powrót. Szeroko i wracam. Luźno barki. Widzisz swój kciuk? Jeszcze 4. Luźno barki. Jeszcze 3. 2 i 1. Opuść ręce. Luźniutko. Jeszcze raz damy ręce szeroko na wysokości barków. Spróbuj teraz dotknąć do dłoni i wrócić. W drugą stronę i wracam. Stanę sobie w lekkim rozkroku, żeby mi było łatwiej i lekko odrywam piętę od podłogi w momencie, kiedy skręcam dłoń do dłoni, tak? Dotykam. Spokojnie. Spróbujemy przyspieszyć.
Bok i bok. Dobrze. Trzymaj. I już czujesz, jak fajnie mięśnie pracują, prawda? Dobrze. 3, 2, 1. Opuść ręce. Stań w troszkę szerszym rozkroku. Uginamy delikatnie nogi w kolanach. Łokcie na wysokości barków, luźno barki. Jak tu się spięło, to daj łokcie niżej. Ściągnij w dół i góra. Dół i góra. Jeżeli ta pozycja taka przy ugiętych nogach jest niewygodna, no to możesz sobie stanąć wysoko. I łokcie podnieść do wysokości barków. A jak chcesz, żeby troszkę jeszcze nogi zapracowały, to uginaj. Leciutko ugięte nogi w kolanach, łokcie góra. Super. Trzymaj. Czujesz, jak pracują łokcie, mówię, klatka piersiowa, ręce, brzuch. 4, 3, 2 i 1. Rozluźniamy to. Brawo. Ręce na bioderka. Odmach nogi do boku. Bok i powrót. Bok i powrót. Wysokość, na jaką podnosisz, zależy od Ciebie, ile możesz oczywiście. Staraj się, żeby stopa była skierowana do przodu, a cały tułów w takim pionie, czyli żeby nie było tego ruchu tu, tylko tu trzymam, a nogę podnoszę do góry. 3, 2 i 1. I druga noga. Trzymaj tułów prosto, plecy proste, barki opuszczone. Skupiamy się dzisiaj na tej postawie takiej, żeby te mięśnie już zapracowały, utrzymując prawidłową postawę. Bok. Jeszcze. Spokojnie. Podnosisz i powoli opuszczasz. Jak się uda. Góra i dół. Dobrze. Jeszcze 3. Jeszcze 2. Jeszcze 1. Ostatni raz. Bardzo fajnie poszło. Rozluźnij. Dajemy nogę do boku i ręce do boku. Cały czas ta sama noga. Noga, na której się podpierasz, jest leciutko ugięta w kolanie, nie na sztywno. Dalej. Próbujemy. To jest ćwiczenie równoważne. Angażuje wiele mięśni, ale jeżeli jest trudność w utrzymaniu równowagi, no to szukamy ściany, krzesła, czegoś, co nam pomoże. Nie rezygnuj. 4, 3, 2 i 1. Druga strona, ręce zostają. Bok i powrót. Super. Ręce luźno, noga trochę mniej luźno. <laughs> Jeszcze chwilkę to wytrzymaj. Stawiaj delikatnie stopę. Nie musi być wysoko. 4, 3, 2 i 1. Pięknie. Rozluźniamy. Daj ręce na wysokości czoła. Dotknij do biodra, do czoła. Do biodra, do czoła. Popatrz na stopy. Rozstawiłam szeroko, szerzej niż biodra, żeby było stabilnie, żeby było łatwiej utrzymać równowagę. Do czoła, do biodra, to znaczy tak jakbym chciała do tylnej kieszeni, nie? Nawet niżej niż biodro, powiedzmy do pośladka, ile tam się da. Zobacz, barki skręcam, bo ja patrzę, gdzie kładę te ręce. Skup się na poprawności. Bok i góra. Jeżeli czujesz jakiś ból albo dyskomfort, przerwij ćwiczenie. Albo spróbuj zrobić mniejszy zakres, czyli tylko luźno skręcić. Góra. 4, 3, 2 i 1. Opuść ręce luźno. Robimy jeszcze skręt tułowia do boku w jedną stronę i w drugą stronę. I tu znowu patrzę za łokciem. Zatrzymaj po środku, do tyłu łokieć. I ja cały czas widzę swoje łokcie. Na co trzeba zwrócić uwagę? Na to, żeby nie spinać barków, czyli luźno. Jak czujesz, że tu się spięłaś, to daj ręce jeszcze niżej i skręcaj. Łokcie tył i przód. Super. Tył, przód. Jeszcze chwilę. 3, 2, 1. Tylko w jedną stronę. Tył i powrót. Patrzę za łokciem. Luźno nogi, miękko w kolanach. Tył i przód. Skup się na napinaniu mięśni. Luźno barki. 3, 2, 1. Druga strona. Hop i powrót. Łokieć i wracam. Do tyłu i powrót. Spokojnie. Luźno barki. Wiem, to ten moment, kiedy najbardziej się spinają. 3. Dłonie mogą być złączone albo i nie. 2.
i 1. Super. Rozluźniamy. Robimy wspięcie na palce. Wspięcie na palce, czyli znowu proste plecy, klatka piersiowa do przodu, broda, delikatnie dociśnięty pośladek do pośladka, góra i dół, góra i dół. Palce śródstopie, nie baletnica i nie przez ugięcie kolan, tylko wyciągnięcie tego do góry. Lekko spięty pośladek, góra i dół. Super. Trzymaj to, dawaj góra. Góra. Uaktywnimy sobie ręce, ręce do wysokości barków. Wspięcie i spokojnie dół. Jak się uda, to nie robimy tego kłapnięcia, czyli nie opadasz szybko, tylko góra i spokojnie schodzisz w dół. Góra i dół. Trzymaj proste plecy. Delikatnie zrób spięcie pośladka. 3, 2 i 1. No pięknie, ale to dopiero pierwsza seria. Teraz spięcie na palce i ręce do boku znowu. Klatka piersiowa, barki, brzuch, pośladek. A ręce idą do boku, a ja się wspinam na palce. Góra i dół. Ręce są leciutko ugięte w łokciach, nie na sztywno, nie wysoko, luźnym ruchem, spokojnie. Fajnie by było, jakby był to płynny ruch. Góra. Do wszystkiego dojdziesz. Naprawdę regularny trening, regularne ćwiczenia. Efekty będą super. Jeszcze trzymaj. Już czujesz łydkę, prawda? 3, 2, 1. Rozluźnij to przez chwilę. Jak już jest mocne napięcie łydki, to tylko same ręce, a jeżeli nie, no to spróbujemy połączyć obydwa ruchy, czyli do przodu, do boku, do przodu, do boku, przód i bok. Mocno pieką łydki, to zostaw pięty na podłodze, a jak nie, to ciągnij. Pamiętaj o tej postawie. Do przodu, klatka piersiowa, przód. 3, 2 i 1. Brawo! Jeszcze sobie zrobimy tylko odmach ramion do tyłu. Czyli znowu ustawiamy się, klatka, broda, ręce wzdłuż tułowia i takie przybicie piątki do tyłu. Popatrz, jak fajnie pracuje klatka piersiowa. Takim dynamicznym ruchem, krótkim, ale dynamicznym. Proste ręce w łokciach, klepnięcie do tyłu.
Jeszcze. Leciutko ugięte nogi w kolanach. Delikatnie spięty pośladek. Trzymaj. Jeszcze. 5, 4, 3, 2 i 1. No brawo, mamy to. Na dzisiaj by było tyle z części głównej. Jeszcze się porozciągamy na sam koniec. Stań sobie w lekkim rozkroku, przechyl głowę na prawe ramię i zatrzymaj przez chwilę. Powinnaś poczuć lekkie rozciąganie, czyli napięcie mięśni tu w okolicach szyi. Przechyl głowę na drugą stronę i zatrzymaj. Nie ciągnij ramienia w górę, tylko ucho skieruj do dołu. 3, 2 i 1. Ściągnij brodę do klatki piersiowej. Zatrzymaj przez chwilę. Pamiętaj o tej postawie, o której mówiliśmy, czyli barki do tyłu opuszczone, klatka piersiowa do przodu. Podnieś brodę, daj ręce szeroko i odwiedź łokcie do tyłu. Czyli mam ugięte ręce w łokciach i daję łokcie do tyłu po to, żeby rozciągnąć klatkę piersiową. Trzymaj. 3, 2, 1. W trochę szerszym rozkroku niż biodra. Jedna dłoń na bioderko, druga góra, skos. Powinnaś poczuć napięcie całego boku i zatrzymaj to przez chwilę. 3, 2 i 1. Druga strona. Bok, ręka na wysokości ucha, takie góra, skos. 3, 2 i 1. Luźno, luźno biodra. Teraz już takie, wiesz, przeniesienie ciężaru ciała takim luźnym ruchem. Troszkę szerzej. Krążenie bioder. Znane ćwiczenie. Do przodu, do boku, do tyłu. Zwróć uwagę na górę, nie? Ja tutaj nie kręcę głową, staram się utrzymać w miarę stabilnie, a biodrami luźno do boku w jedną stronę i w drugą. 3, 2 i 1. Zrobimy jeszcze ruch nadgarstków. Luźno, luźno, luźno. Nogi luźno, ręce luźno, całe ciało luźno. Ugnij lekko nogi w kolanach, zrób okrągłe plecy, zejdź w dół. Luźno, swobodnie. Głowa, skup się na głowie, bo ona tu najczęściej jest mocno spięta. Opuść ją luźno, ręce też luźniutko.
3, 2, 1 i powoli do góry. Rolujemy kręgosłup. Góra, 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 góra. No i aż się prosi, żeby na koniec te barki jeszcze fajnie poszły w tył. No i super, mamy to. Do zobaczenia na kolejnym treningu.